Ciekawa historia mało znanego parku w Gdańsku. Park w Królewskiej Dolinie znajduje się tylko dziesięć minut piechotą od zatłoczonej ulicy Grunwaldzkiej we Wrzeszczu. W parku znajdziemy trzy stawy, a jak widać piękne wodne założenia, jak ten wodospad. Ogólnie park jest bardzo skompresowany, ale panuje tutaj bardzo miła i sielankowa atmosfera. Ten mały park powstał z inicjatywy Zachariasza Zappio w połowie siedemnastego wieku. Ten gdański patrycjusz wybudował tutaj swoją letnią rezydencję. W tysiąc sześćset siedemdziesiątym siódmym roku park odwiedził król Jan trzeci Sobieski ze swoją żoną Marysieńką w trakcie wizyty w Gdańsku. Król przeprowadził tutaj parogodzinną rozmowę z przedstawicielami gdańskich cechów, po czym nadał nazwę miejscu Dolina Królewska, stąd też park w Dolinie Królewskiej. Najbardziej majestatyczną częścią całego parku była wielka platforma widokowa, z której roztaczał się widok na zatokę. Miała kształt piramidy ze ściętym dachem. Pod koniec dziewiętnastego wieku przed platformą widokową stanął zakład dla niewidomych, zasłaniając cały widok na zatokę.